Witajcie moi kochani, tutaj Patrycja, więc e, dzisiaj taki niespodziewany live, bo w ogóle nie planowałam, a i właśnie deszcz zaczął padać, <laughs> więc ciemno się zrobiło, zimno się zrobiło, jutro ma być bardzo zimno, więc e, dzisiaj taki krótki, dosłownie na temat. Bardzo lubię takie krótkie, krótkie, zwięzłe na temat, dlatego że e, nie mam mało czasu, ale chcę naprawdę przekazać bardzo takie fajne wiadomości dla Was, ciekawe, ciekawe filmiki. Także dzisiaj w ogóle taki tytuł, e, co robią drzewa, gdy zaćmienie słońca, więc dzisiaj będą takie dwie części. Jedna będzie o drzewach, a druga wasze pytania i odpowiedzi, e, bo wiem, że do mnie piszecie i, i na prywatnie, na maila, fajnie, ale tutaj odpowiem, że tak będzie lepiej, bo też te pytania się powtarzają. Także bardzo, bardzo kochani dziękuję za maile. Bardzo fajnie, że piszecie, bardzo Wam dziękuję. I e, tylko, że mówię, jak mam chwileczkę czasu, to zazwyczaj siadam i odpowiadam na maile. I czasami to jest, troszeczkę czekacie, ale, ale jak mam czas, to odpiszę. Więc tak, e, czemu, co robią drzewa, gdy zaćmienie słońca? Witajcie kochani na czacie, Jola pierwsza jest, witaj. E, więc tutaj e, parę dni temu oglądałam taki ciekawy film i wie, wiecie co, to potwierdza to, co ja od lat już widzę, czyli od jakiegoś dwa tysiące osiemnastego roku, jak ja zaczęłam przekazy dostawać. I tutaj naukowcy to potwierdzają, także ja w ogóle się cieszę, że osoby, osoby po prostu już na uczelniach badają i ja się bardzo cieszę, że to jest po, potwierdzane to, co ja widzę. Także no, w ciekawych czasach żyjemy, <laughs> tak powiem. Więc tak, jak wiecie, drzewa się komunikują i przesyłają sobie informacje nie tylko pod ziemią, ale także nad ziemią. Jeżeli wchodzicie na przykład w las albo idziecie do ogródka, każda roślinka wysyła różną częstotliwość w postaci dźwięku. I jak macie na przykład takie poletko, czy są kwiaty, czy są drzewa i tak dalej, to one w pewnym momencie się synchronizują, czyli grają taką symfonię. My może tego nie słyszymy, ale one są synchronizowane, tak ładnie powiem.
I tutaj dwóch badaczy było, zaraz wszystko Wam powiem. I oni zbadali, że podczas zaćmienia słońca, to było w październiku, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, zrobili takie badania gdzieś na północy Włoch i zauważyli, że drzewa wysyłają do siebie sygnały i tak się synchronizują. Młode, starsze drzewa i tak dalej, one się synchronizują i one stają się jednością. I tutaj zostało to dosłownie zbadane przez dwóch naukowców, czyli takie zespoły naukowców. I to był prowadzone przez Monikę Galliano, e, z Uniwersytetu we Włoszech i profesora Alessandro Cioleira, jak dobrze pamiętam, z Włoskiego Instytutu Technologicznego. I co się stało? Oni zauważyli, że las przed zaćmieniem słońca zachowuje się bardzo dziwnie. I wiadomo, że wtedy wcześniej postrzegali, że las to jakby taki zbiór różnych drzew. Ale okazało się, że to jest cała sieć, całe społeczeństwo. E, I tutaj podczas, podczas zaćmienia zaobserwowali, co ja te notatki sobie zrobiłam, że na parę minut przed zaćmieniem słońca coś dziwnego się dzieje i następuje zjednoczenie, jakby po prostu, e, wszystkie drzewa przechodziło takie, e, takie synchronizacja dźwięku. I pierw reagowały najstarsze drzewa i mówiono, że najstarsze drzewa to, to są takie połączone, wiadomo, wszystkie drzewa są połączone, ale one są w takiej hierarchii, te starsze, tak mamy dziadków na przykład w rodzinie, nie? I one zaczynają po prostu wydawać różny dźwięk. Potem ten dźwięk jest wychwytywany przez młodsze drzewa i synchronizują się w jedność. Tak jakby dosłownie była taka orkiestra. I Galliano zauważył, że to jest, te drzewa się zachowują dosłownie jak internet, który jest w ruchu. I wszystkie sygnały to po prostu one były synchronizowane idealnie. I to, jak zauważyli to zjawisko, to po prostu wszystko, wszystko zmieniło. I nagle ci naukowcy, ta Monika i e, Alessandro, dobrze pamiętam? Alessandro, e, zauważyli, że jak wcześniej, e, jak wcześniej patrzyli, że na przykład las to jest tam zbiór różnych roślin, drzew i tak dalej, to teraz, to teraz po prostu doszli do wniosku, że drzewa, znaczy generalnie wszystkie rośliny mają prekognicję, czyli taką intuicję, wiedzą o nadchodzących zmianach Mają pamięć i pamięć dosłownie przodków, ale także kolektywną inteligencję. Także zobaczcie, co my jeszcze nie wiemy. I e, tak naprawdę to drzewa nie są takie pasywne, jeżeli po prostu one odczuwają, one reagują, one nawet e, biorą udział, biorą udział w, w wielu niesamowitych procesach. I Galiano zauważył, że to pamięć przodków zarządza całym lasem. Także zobaczcie, jakie drzewa są inteligentne. I teraz tak, pytanie, które napisaliście i e, które teraz odpowiem. Więc e, pytanie na przykład, o, e, jedno takie z pytań było, jeżeli na przykład idę na jakąś sesję, czy to są ustawienia systemowe, czy jakąś sesję uzdrawiania, e, dlaczego się dziwnie czuję, dlaczego jestem obolała? Słuchajcie, jeżeli jest tak, jeżeli trzymamy coś bardzo, bardzo długo, na przykład trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat, chodzimy, jesteśmy na takim autopilocie i mamy taki program w organizmie, to okazuje się, że jak ten program jest usuwany, nasze ciało reaguje w pewien sposób. Nasze ciało jest bardzo inteligentne i to jest zupełnie inne od mózgu, co się w procesie dzieje. Także tutaj jest bardzo dużo wiedzy i nagle po sesji na przykład chorujemy, mamy grypę, mamy przykładowo trzęsie nas, jest nam zimno i jesteśmy tacy, no, no wszystko nam nie pasuje i dosłownie ja pamiętam, jak wiele razy na sesję chodziłam i ja szczerze mówiąc mogłam chodzić po ścianach. Ja płakałam nie wiadomo ile dni, bo nie wiedziałam, co się ze mną dzieje, bo nagle to wszystko zaczęło wychodzić. I powiem Wam, że te pierwsze sesje, które miałam, to było hen dawno temu, to ja, e, ja nie wiedziałam, dlaczego moje ciało tak reaguje. Nie wiedziałam, co się ze mną w ogóle dzieje i szukałam dosłownie pomocy i mówię, jak to będzie naprawdę tak długo trwało, to ja chyba w jakimś psychiatryku wyląduję. Ale to się okazało, to jest czas, taki okres przejściowy. To czasami może być dwa, trzy dni, czasami może być nawet do tygodnia, gdzie czujemy się bardzo dziwnie, mamy, e, tutaj nie ma reguł, tak powiem. Tu nie ma reguł, jak nasze ciało się zachowuje, bo każda osoba, wiecie, jest zupełnie inna i czasami jest tak, że od razu jest, e, fajnie się czujemy, na drugi dzień trzeci przechodzi, e, czasami to się długo y, oczyszcza.
I albo też ze sesji na przykład wychodzimy i jesteśmy po prostu w skowronkach, wszystko nam się super układa, ale mówię, każda osoba też jest inna. Ja miałam, słuchajcie, podczas sesji osoby, które się śmiały, naprawdę się śmiały, a druga osoba, która leżała, to po prostu ryczała i, i do mnie jakiś tak, mówię, a czemu ona się śmieje, a czemu ta płacze, jakaś taka <laughs> dziwna taka sytuacja była. Ja mówię, no bo każdy inaczej przechodzi wiele rzeczy. E, więc mówię, tutaj nie ma reguł, tak ciało reaguje. E, także ja Wam bardzo, bardzo dziękuję za maile, które, które mi piszecie. Jeżeli macie na przykład jakieś pytania, tylko mówię krótko, zwięźle i na temat, żadnych kilometrowych maili, bo naprawdę ja nie mam na to czasu, tylko krótkie maile. Aha, i jeszcze jeden o warsztacie z Beatą, to też będę, będzie w opisie. Też nie wiem, czy zdążę dodać, to linka może dam do biletu, to będzie najlepiej. Druga sprawa, książki na Amazonie, jeżeli ode mnie też chcecie książki, można do mnie napisać, ja wyślę pocztą, także to parę dni będziecie mieć. Na sesję można też się umówić i grupę do Telegrama też dodam. I jeżeli na przykład coś chcecie, potrzebujecie, coś szukacie, żadnych teorii na przykład spiskowych, coś takiego, bo to jest czasami naprawdę za dużo, ale jeżeli prowadzicie jakiś mały biznes i potrzebujecie jakiejś reklamy, tam możecie się ogłosić. Bardzo dużo tam osób widzę, że pisze, dodaje różne rzeczy, bardzo się cieszę. To jest grupa, kochani, dla Was, także możecie tam różne rzeczy pisać. E, także chyba wszystko. I jeżeli coś, co, e, to w następnym filmiku. Także, aha, filmy o drzewach, ktoś też prosił. E, jeżeli zejdziecie na dół, na dół zejdziecie, wiem, że dzisiaj pogoda jest, nie jest aż taka fajna, ale jak już będzie cieplej, to po prostu będę w plenerze robić filmiki, kochani, dla Was. E, jeżeli e, też w wcześniejszych filmach, które robiłam, one są na dole, także możecie zejść, tam jest dużo filmików, ale no teraz ładna pogoda jest i na pewno jeszcze więcej będę robić filmików. Aha, żebym nie zapomniała, bo wszyscy mi piszą i wysyłają, yy, że Justyna Steczkowska będzie na Eurowizji. Wczoraj była, jak dobrze pamiętam, nie oglądałam, bo z Asią miałam nagranie. I tam jest o Gai. E, nie wiem, czy oglądaliście, ja tylko fragment obejrzałam i powiem Wam, że e, ja Eurowizję chyba dłuższego czasu już nie oglądam, bo dla mnie to jest taka dziwna energia, po pierwsze. Po drugie, Y, ona śpiewa o Gai, tylko tyle wiem. Natomiast ja nie wiem, co smoki robią tam. Dla mnie to jest w ogóle dziwne, ale może, może wy macie jakąś teorię na ten temat. Także <laughs> zostawię wam z tym, kochani. I trzymajcie się i wszystkiego najlepszego. Dobrej nocy, bo wiem, że już jest późno. No i do zobaczenia wkrótce. Także dziękuję za, że tyle osób było na czacie. Bardzo, bardzo mam miło. I do usłyszenia wkrótce. Pa, pa.